Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz. Witam Państwa serdecznie w naszym studio przewoźnym na targach inwestycyjnych Invest Cuffs. Tegoroczna edycja, myślę, że przebiła oczekiwania organizatorów, bo mamy kolejny szczyt, że tak powiem, zapisów w porównaniu do poprzednich lat. Ze mną jest Artur Granicki, prezes platformy crowdfundingowej Navigator Crowd. Cześć, Artur.
Dzień dobry, cześć.
Chciałam Cię zapytać, bo jesteście tutaj jednym z wystawców. Jak oceniasz ten event w perspektywie i liczności odwiedzających, ale też takiej warstwy ich otwartości na edukację, na nowe instrumenty finansowe?
Tak, ja powiem szczerze, że jestem bardzo miło zaskoczony. Nie dość, że dopiero się COVID skończył, zaczęła się wojna. Teoretycznie sentyment do inwestowania jest nie za dobry. Natomiast tutaj jest pełno ludzi, zwłaszcza strefa startupowa, gdzie startupy mogą się pokazać, opowiedzieć troszeczkę o sobie. No, jest dosłownie oblegana. Jeżeli chodzi o wykłady, to też dużo, dużo ciekawych, merytorycznych dyskusji. I wydaje mi się, że dobrze to wpływa na edukację całego rynku i też pomaga go troszeczkę zintegrować.
A jak rozmawiacie z tymi wizytującymi inwestorami, którzy przychodzą na targi u was na stoisku, to jakie jest ich otwarcie? No bo w sumie macie taki dosyć nowy produkt na polskim rynku, klasa aktywów inwestycyjnych, crowdfundingowy produkt, nowy dla tego typu inwestorów. Jak oni w ogóle odbierają taką nową formułę inwestowania?
To znaczy sam crowdfunding wydaje mi się nie jest nowy, natomiast mieliśmy bardzo dużo osób zainteresowanych pozyskaniem kapitału emisjami. I to, co my tutaj wprowadzamy jako nowy element, to jest to, że jako platforma crowdfundingowa staramy się przeprowadzić selekcję tych projektów po to, żeby one były bardziej atrakcyjne dla inwestora z punktu widzenia jego korzyści, tak? Żeby on nie tylko wsparł spółkę, ale też żeby mógł troszeczkę na tym zarobić. I to wydaje mi się wzbudziło duże zainteresowanie, bo jednak jeszcze niewiele osób kojarzy crowdfunding ze sposobem na rzeczywiście zarobienie pieniędzy. Oczywiście to jest dla tych młodszych inwestorów, nastawionych dalej na ryzyko, ale takich, którzy dopiero wchodzą na ten rynek inwestycyjny, dopiero się uczą. Natomiast wydaje mi się, że zainteresowanie jest dosyć spore.
A patrząc na rynek crowdfundingu w ogóle w Polsce, to teraz Związek Przedsiębiorstw Finansowych wydał raport Crowdfunding 3.0, z tego co pamiętam, taki tytuł.
Tak.
Jak z twojej perspektywy w ogóle crowdfunding się rozwija i czy on może być nową kategorią No nie chciałabym jakby porównywać tego do Forexu, no bo to jest zupełnie inna klasa aktywów.
Inna klasa aktywów, ryzyka, tak.
Natomiast patrząc na jakby rozwój tego segmentu rynku, czego oczekujesz w kolejnych latach?
To znaczy, powiem szczerze, ten raport o crowdfundingu pokrywa się z trendami, które pokazała w zeszłym roku Komisja Nadzoru Finansowego. Czy z roku na rok ten rynek rośnie o jakieś 200-300%. To jest też związane z tym, że coraz bardziej się nam giełda rozwija i coraz więcej osób zaczyna się nią interesować. Oczywiście wpłynęły na to niskie stopy procentowe w bankach, inflacja, ludzie próbują się zainteresować inwestycjami. Natomiast jest to pewien nowy sposób inwestowania. Nie każdy dysponuje kilkuset tysiącami złotych, żeby zainwestować w fundusz inwestycyjny. Nie każdy potrafi wybrać sobie na giełdzie spółkę, ocenić ją, zweryfikować, żeby móc zainwestować. Natomiast po to, żeby wejść na ten rynek, no to ten pierwszym etapem jest crowdfunding, gdzie można zainwestować kilka, kilkanaście tysięcy złotych. Jak się coś stanie, no bo to są inwestycje wysokiego ryzyka, to nie jest to kwota taka, która bardzo boli inwestora. Natomiast dzięki dywersyfikacji portfela można rzeczywiście zanotować bardzo dobre zyski.
Czyli kiedy myślisz, osiągniemy w branży crowdfundingowej taki moment, w którym możemy powiedzieć, że ona jest w miarę popularna na rynku
To znaczy musimy spełnić jeden podstawowy warunek, czyli musimy, my jako rynek crowdfundingowy, zacząć dostawać licencję z KNF-u, bo cały czas czekamy na ustawę crowdfundingową, która od listopada zeszłego roku no, nie może nam się pojawić. W związku z tym, dopóki nie mamy licencji, no to wszystkie platformy no, nie mogą działać w takim zakresie, w jakim by chciały, tak, oferować wszystkich swoich produktów i działać na pełną skalę. Uzyskanie tych licencji, więc myślę, że przyszły rok, pewnie druga połowa przyszłego roku, zakładam, że będzie takim dodatkowym bodźcem, czasem, kiedy ten crowdfunding się zacznie znacznie rozwijać i profesjonalizować.
i profesjonalizować?
To jest bardzo ważne.
I tu postawimy kropkę. Moim i Państwa gościem był Artur Granicki, prezes platformy crowdfundingowej Navigator Crowd. Dziękuję, Izabela Kozakiewicz, do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.